Jak się buduje dom w Ameryce? No najpierw się usuwa z działki drzewa, wyrównuje się wszystko i kopie się dziury pod fundamenty. Dzisiaj jest 22 listopada. Ciekaw jestem, kiedy to skończą, co tu będzie. No nie wiem. Możemy się poprzyglądać temu domowi. No nie byłem tutaj 2 tygodnie. Myślałem, że będę na bieżąco śledził budowę tego domu, ale jak widać dom w międzyczasie już prawie postawili. No ale zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj będzie garaż na jeden samochód, a tu garaż na dwa samochody.
Wejście z garażu.
Będzie tutaj do kuchni.
Dom jest
Budowany z 2x4 tak zwanych, desek 2 na 4 cale. One konkretnie nie mają całkiem 2 na 2 na 4 cale, to jest 5 na 10 centymetrów. Tu brakuje po centymetrze z każdej strony, są 4 na 9 chyba te deski mają dokładnie, no ale mówi się na nie 2x4, więc cały dom jest z 2x4. Podłogi, stropy też są, jak widać, drewniane z płyt paździerzowych. Łuk, taki łuk jak u nas w mieszkaniu tutaj. Dom ma wylewkę betonową, jest inaczej podłoga zrobiona niż u nas. My mamy w naszym domu też drewnianą podłogę na dole i pod spodem jest tak zwany crawling space, miejsce, gdzie można wejść, gdzie całe instalacje są. W tym domu widać, że miejsce na instalacje są w suficie, także tutaj górą pójdzie ogrzewanie na przykład i klimatyzacja. Natomiast na dole jest solidna wylewka betonowa. Nie, to jednak nie jest taki dom jak tamten, aczkolwiek ma jeszcze jedno pięterko u góry. Tu jest duża sypialnia, będzie łazienka i szafa.
No jak tutaj jest.
Tu będzie szafa prawdopodobnie. Zobaczymy, przyjedziemy za tydzień, będzie gotowe, będzie widać. Przedpokój. Tutaj jest mała sypialnia z łazienką, z szafą, łazienka, druga mała sypialnia, druga łazienka, trzecia mała sypialnia. Czyli tutaj raz, dwa, trzy małe sypialnie i czwarta duża. A na górze A na górze jeszcze będzie dodatkowe pomieszczenia będą jeszcze. Czyli jeszcze tutaj tak zwany bonus room. Tutaj będzie jakiś stryszek na pewno, na którym będzie można pochować sobie rzeczy. Widok na ulicę. I tu na tym stryszku, no w zasadzie dwa pokoje jeszcze. Plus właśnie te stryszki, gdzie jest spadzisty, pochyły dach. Przestrzeń będzie wykorzystana. To jest no, z braku piwnicy i to takie stryszki są bardzo przydatne, bo no ale fajny układ. Na górze właśnie dwa pokoje, na dole cztery. Tu też będzie łazienka na pewno, bo są rury do kanalizacji, więc bardzo fajny układ w tym domu. Tylko właśnie chciałem wam pokazać konstrukcję, jak ten dom się robi. Izolacja, deski, dekturą i papą się robi taki dom. Ale to wszystko będzie wyłożone izolacją tutaj, więc to ma bardzo dobre własności termiczne, to ma bardzo dobrą izolację cieplną taki dom. Także to jest na razie tylko zrobiona konstrukcja, a teraz przyjdzie izolacja. I dom jest tani w budowie, a jest solidny, łatwy w naprawie. Gdyby cokolwiek jakieś po latach trzeba było uszkodzenia usuwać, to całą ścianę można w takim domu tanio wymienić. Także mnie się to budownictwo bardzo podoba. No i zdrowe jest, no bo jest drewniany dom.
Tu jeszcze na osiedlu
Obok był jeszcze jeden dom w budowie, w troszkę mniej zaawansowanym stanie, więc może tam jeszcze podjedziemy. Teraz przez ściany przechodzę, ale mam zdolności paranormalne, mogę przez ściany przechodzić.
nie dom.
W początkowych stadiach budowy, jak widzicie, elementy się przywozi ciężarówką, także nie zbijają tego, tylko z fabryki prefabrykatów przychodzą ściany, sufity. Tutaj jest garaż, właśnie też tak jak w tamtym domu, ale ten, widzicie, jest inaczej zrobiony. Ten ma crawling space, czyli nie stoi na wylewce betonowej, tylko garaż jest na wylewce betonowej, a reszta domu stoi na fundamentach z możliwością wejścia pod dom. O, tu jest wejście. Tu jest wejście do piwnicy.
I tak to wygląda pod spodem, po prostu na fundamentach z pustaków cały dom stoi. I tutaj pod domem będą instalacje wszystkie przeprowadzone od chłodzenia, rury i tak dalej. A cała podłoga jest drewniana. To jest taka konstrukcja. To jest taka konstrukcja, jaką mamy w naszym domu. Troszkę odmienna od tej w tym domu, który pokazywałem przed momentem. Natomiast sam dom, jak widać, dopiero tu pewnie będą schodki, wejście do kuchni. Tutaj na podłodze narysowane, co gdzie ma być według planów, jak będą szły ściany, także na razie widać tylko zaczątki tego domu. Ani się człowiek obejrzy, a dom stoi. Także pewne elementy właśnie gotowe, inne zbijają na miejscu. A gotowy produkt wygląda tak, jak te po przeciwnej stronie ulicy. Domy wyglądają na solidne konstrukcje, które wieki będą stawiać, a prawda jest taka, że właśnie z 2x4 są podbudowane. Jak widać, Boże Narodzenie dzisiaj jest 25 grudnia. Poprzednim razem tu byliśmy 15 grudnia. No, prawdę mówiąc, nie pamiętam, jak ten dom wyglądał. Świąteczny sezon. Nie wiem, czy oni tu coś robią, ale się niewiele zmieniło od naszego poprzedniego pobytu.
No w środku jedziemy do
Tego drugiego, zobaczyć, jak ten drugi dom, czy tam się coś zmieniło, choć pewnie świąteczny zastój na budowie. No, w tym też się niewiele zmieniło przez ostatnie 10 dni. Troszkę pobudowali tutaj z tych elementów przywiezionych, składają jakieś szczyty domów, boki, nie wiem jak to się nazywa, ale układa się to z desek, więc nawet nie będziemy za bardzo wchodzić do środka, bo nie ma potrzeby. Boję się, żebym jakieś błocko nie wlazł w moich świątecznych butach i nowym garniturze.
Nie idziemy dalej. Przyjedziemy.
Jedziemy tu za tydzień oglądać piętro kolejne. Już wtedy powinno być, no bo teraz widać tylko niebo przez sufit garażu. Tutaj dom prawie wybudowany. Może byśmy weszli do niego zobaczyć.
Właśnie tak taki dom wygląda w ostatniej fazie przygotowań. Szafki kuchenne są zawsze wyposażeniem standardowym w takich domach, więc montuje się je dość wcześnie. Tu na górę przyjdą na pewno blaty, jakieś granity albo marmury. Tutaj będzie lodówka. Gdzieś tu będzie umywalka pewnie, albo piecyk. No zobaczymy, może do tego domu też zajrzymy. Tu jest tak zwany, a tu jest główne wejście do domu. Więc główne wejście do domu, tu po prawej stronie będzie formal dining room, jadalnia. Po lewej stronie będzie taki jakiś sitting room. Tu jakaś szafa. I tu living room z kominkiem. Właśnie kuchnia po prawej, w której byliśmy przed chwilą. A tu po lewej schody na górę. No i z holu powinny być jeszcze schody na górę. Czy to są jedyne schody na górę? Jedyne, tu nie ma. Jak widzicie, wszystko drewno. Wszędzie drewno jest. Tu dom może być obudowany cegłą, ale tu nie ma żadnych wylewek betonowych. Płyta paździerzowa na podłodze i na to albo przychodzi klepka, albo wykładziny dywanowe. Tutaj pewnie będzie master bedroom, główna sypialnia z wejściem do własnej dużej łazienki. Tu będzie kibelek, a tu będzie prysznic. I widzicie, tu właśnie widać, co się robi z tymi 2x4'ami, z tą konstrukcją. Cała konstrukcja domu to są te 2x4 deski, tylko potem się je wypełnia izolacją i obija sidrokami tak zwanymi, czyli płytkami gipsowymi. Więc to jest płytka gipsowa przybita do konstrukcji z desek, a w środku wypełnione izolacją. I to jest bardzo dobra termicznie konstrukcja, znaczy to ma bardzo mało, bardzo dobrą izolacyjność, małe przewodnictwo ciepła, także jest to technologicznie jest to bardzo dobre budownictwo. Wcale to nie jest takie dziadostwo, jak to niektórzy w Polsce oceniają. Tutaj też szafki już gotowe, to będą na pewno dwie umywalki i granity u góry albo jakieś marmury. Tu będzie sypialnia z szafą, z wyjściem na stryszek. Także tutaj jest jakiś strych.
Tu jest łazienka, kibelek, prysznic. A ten pokój to jest taki, to nie jest sypialnia, to jest przechodni pokój, więc to będzie jakiś właśnie taki pokój, gdzie można gości przyjąć.
I tu gdzieś widziałem
Schody na górę jeszcze. O, proszę, jest jeszcze jeden poziom. I na górze idziemy dalej. Na piętrze drugim, czyli na trzecim poziomie, mamy tak zwany bonus room. Poddasze jest niżej, ale ciągle jest tutaj łazienka pełna z prysznicem.
troszkę
Kibelek tu będzie, prysznic, umywalka. I w zasadzie tutaj jeszcze szafa, więc tu też może być taki mini apartament. Sypialnia, szafa i living room. Pokój, gdzie można właśnie jakby małe mieszkanko.
dwa pokoje z kuchnią.
Przyjdziemy tu też za tydzień czy dwa zobaczyć. A tu chyba już byliśmy. Tu jest sypialnia. Tu będzie normalna sypialnia z normalną, dużą łazienką. Będzie prysznic, właśnie umywalki. Także nie wiem, czy w tym pokoju byłem. Nie byłem pewnie. Także to fajny, fajny układ, fajny rozkład tego domu. No ale widzicie, jak się domy oddaje. Domy się oddaje, tutaj jest wszystko zrobione, łącznie z tym, że trawa jest zasiana albo raczej przywieziona, bo tą trawę się całą da. U nas jest taka ziemia gliniasta strasznie, czerwona gliniasta ziemia. Także jak deszcz padał, deszcz nie pada od 24 godzin, ale ta woda stoi, ona nigdzie nie spływa, bo taka już jest uroda naszej ziemi tutaj w północnej Karolinie. Jak ktoś oglądał, jak się nazywa ten klasyk amerykański, Życie przeminęło z wiatrem. O, w Przeminęło z wiatrem widać tą czerwoną ziemię na przykład. Całe południe tutaj, Georgia, południowa Karolina, północna Karolina, to tutaj właśnie taką żółto-czerwoną ziemię mamy, gliniastą. Ale trawka ładnie rośnie, tylko właśnie najprościej na początku tą trawę w taki sposób zrobić, że się przywozi ją w rolkach.